Mm, inspirujące na pewno, ponieważ był to zbiór e, bardzo ciekawych form kreacji. Mm, skuteczne, ponieważ prezentowane były tylko te kampanie, które rzeczywiście przyniosły oddźwięk w postaci bądź zmiany postawy, bądź e, od, od, odpo- odpowiedniego zwrotu z inwestycji. E, fajne, ciekawe. E, traktuję to jako jeden przymiotnik. E, być może fajne byłoby to lepsze określenie, ponieważ kampanie społeczne bardzo często puszczają oczko do widza e, i puszczają w sposób bardziej odważny niż kampanie komercyjne. Mm. I może, może jeszcze intrygujące, ponieważ jest to pewna tajna broń kampanii społecznych, e, zainteresować czymś, jakimś tematem, tak jak, w, tak jak przy kampanii zbieramy na cycki, dragi i nowe fryzury, a dopiero później wyjaśnić, o co tak naprawdę chodziło. Mm, myślę, że to był wybór, który był podyktowany trochę samą tematyką y, tego spotkania. Że mówiliśmy o, dużo o kampaniach społecznych, a jednak ta kampania była pewnym pastiszem kampanii społecznych, y, który był zauważalny w stosunku do y, form, które są traktowane jako kampanie społeczne na serio. Mi się ta kampania osobiście bardzo podoba. Jest y, śmieszna, jest wprawdzie troszkę wulgarna, aczkolwiek myślę, że, że można to, to wybaczyć. No i y, aktor Cybus mógł się y, zaangażować społecznie w zupełnie nowej roli, takiej, jako, jakiego go nie znamy. Już miałem okazję wcześniej zinterpretować w, w rozmowie z jedną y, z organizatorek, y, co dla mnie znaczy ten młotek. W sumie interpretacji ułożyłem bardzo wiele. Y, jedną z nich jest to, że kampanie społeczne przełamują pewne bariery, stereotypy. Może być to młotek do burzenia złych postaw. Może to być też młotek do budowania, przybijania gwoździ do e, wspólnego dobra, do aktywizacji społecznej. Właśnie zakończyła się pierwsza edycja pokazu społecznej Supermocy. Podczas tego pokazu uczestnicy wyróżnili kampanię Mafia dla Psa. Była to ich ulubiona kampania i dlatego Fundacja Przytul Psa otrzymuje ten oto młotek, który jest wyróżnieniem.
Pokaz społecznej supermocy, czyli przegląd polskich kampanii społecznych. Wydarzenie współfinansowane ze środków Samorządu Województwa Dolnośląskiego.